Tylko 3% spośród 11 tysięcy dzieci poddanych przemocy w Polsce w 2024 roku otrzymało pomoc z sądu. Co można zrobić, aby tą sytuację poprawić? Po pierwsze, wdrożenie sztucznej inteligencji do zarządzania procesem sądowym. Koniecznym jest wyeliminowanie takich czynności jak pisanie protokołu podczas trwania rozprawy, wysyłanie zawiadomień pocztą poleconą, czy też prowadzenie akt sprawy w formie papierowej. Te i inne zmiany doprowadzą do pięciokrotnego przyspieszenia łącznego czasu trwania procesu sądowego. Koniecznym jest również wprowadzenie automatycznej informacji o odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych zeznań. To, że dzisiaj w sądzie można dowolnie kłamać i nie ponosi się za to żadnych konsekwencji, jest sytuacją patologiczną. Po drugie, udrożnienie procesu odpowiedzialności dyscyplinarnej dla sędziów, którzy łamią prawo. Nie tylko bezkarność sprawców, ale i sędziów, którzy nie chronią dzieci pomimo ciążącego na nich obowiązku prawnego, prowadzi bezpośrednio do krzywdy dziecka. Po trzecie, praca sędziego sądu rodzinnego wymaga wrażliwości i specjalistycznej wiedzy. Szczególnie ważna jest edukacja sędziów w obszarze psychologii dziecka, które padło ofiarą przemocy.